Witam wszystkich miłośników niebieskiego dymka. Dzisiaj chciałbym zaprezentować najtańsze na świecie urządzenie do odżyłowywania liści tytoniu, czyli się po polsku mówiąc pozbycie się żyły głównej z liścia. A działa to tak. Na naszym urządzeniu kładziemy liść tytoniu około 2-3 cm od końca. Lekkim, energicznym posunięciem, pociągnięciem. Tak wygląda usunięta żyła główna z naszego liścia. Możemy to robić od połowy liścia, ale wtedy mamy jakby dwie połówki liścia. Jeżeli chcemy uzyskać jeden długi, robimy to od początku. Urządzenie nie wymaga wielkiej siły, wielkiej filozofii. Każdy praktycznie w domu może sobie je zrobić. Wymaga troszeczkę siły. O, tu się trafiły dwa liście na raz. Też to możemy zrobić. Pokażę w tej chwili, jak to urządzenie wygląda. Zwykły kawałek stalowej blachy. W moim przypadku jest to kątownik ciesielski, przykręcony do stoliczka, wycięty w literę V, gumówką, piłką do metalu, obojętnie. Cały sekret przyjemnego żyłowania liści. Pozdrowienia dla wszystkich palaczy.